Do modułu sprzedaży wielokanałowej została dodana nowa funkcjonalność wspierająca wykrywanie zdublowanych klientów zaimportowanych do systemu Comarch ERP Enterprise z różnych kanałów sprzedaży. Aktualnie dla standardowych modułów Comarch ERP Enterprise można ustawić kryteria wykrywania duplikatów w aplikacji Konfiguracja. Tutaj możemy skonfigurować swój zestaw kryteriów wykrywania duplikatów, wybierając różne opcje. Na przykład Person Given Name, Person Surname. Mając gotowy zestaw, możemy wybrać efekt działania tych kryteriów. Czy to będzie rozwiązane jako błąd i nowy klient się nie utworzy, czy to będzie rozwiązane jako ostrzeżenie i zostanie utworzony nowy klient. Mamy tutaj również opcję Communication Data, która zawiera ComData. Wybierając tę opcję, automatycznie zostają wybrane wszystkie możliwe metody komunikacji typu telefon, e-mail, które są ustawiane w aplikacji Sposoby komunikacji. Wybierając opcję ComData, wybieramy automatycznie wszystkie metody komunikacji, co z kolei niekoniecznie jest dobrym rozwiązaniem dla biznesu e-commerce. W związku z tym została zaprojektowana i zaimplementowana nowa aplikacja w module sprzedaży wielokanałowej przyporządkowanie duplikatów rodzajów komunikacji. Tutaj można wybrać konkretny środek komunikacji dla wykrywania zdublowanych klientów, np. telefon lub e-mail, lub telefon i e-mail, jak w danym przykładzie. Warto zauważyć, że dany zestaw kryteriów jest przypisany do organizacji sprzedażowej, a nie do kanału sprzedaży, ponieważ baza klientów w ramach jednej firmy pochodzi z różnych kanałów sprzedaży, ale nadal z tej samej organizacji sprzedażowej. W danej aplikacji również możemy wybrać efekt działania wybranych kryteriów. Czy to będzie błąd, czy to będzie ostrzeżenie. Dana aplikacja dotyczy tylko klientów z modułu sprzedaży wielokanałowej.